Witam wszystkich w pierwszym odcinku na tym kanale, który nie jest unboxingiem. Dzisiaj reaction wideo na numer Team X dla rodziny, 1 kwietnia. Oby to nie był jakiś żart typu adios i co, no ocenimy sobie, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także zaczynamy.
Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób to spiny. Każda morda robi flex, logo X. Nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób to spiny. Każda morda robi flex, logo X. Nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz.
Ogólnie po zwrotce jestem, przepraszam, po refrenie jestem całkiem pozytywnie zaskoczony, ale jak mam być w 100% szczery, no to Leksiu brzmi trochę, jakby ktoś stał z pistoletem mu nad głową i kazał krzyczeć. No tak to mniej więcej brzmi, bo Leksiu po prostu tak się, mam wrażenie, nienaturalnie czuje z tym, że krzyczy, ale może to tylko moje odczucia i na końcu tam jest rymowanka mocna. Te rymy są tam takie trochę tandetne. Chwila, zaraz. Flex, X, pies, wiesz. Flex, X, pies, wiesz. No takie jest to po prostu średnie. Ale jak na youtuberów, no to są całkiem spoko do słuchania, nie? Dobra, lecimy ze zwroteczką.
Mam już smaka na ten track, taki mood. Płatki czy programy, wiesz, że zjadam Fruity Loops. Gram jak z nut, więc posłuchaj, jak ten beat ci siedzi. Jestem twoim dziadkiem, twoją to mówi do mnie daddy. To nasza chata, jak tu wchodzisz, to bądź czujny. Wyjazd za bramę, jeśli twój pomysł jest durny. Gotuję często bity, przez to na bani mam mętli. Chcę robić hip-hop, a content family friendly.
Dziwnie się słucha ludzi, którzy robią taki content, jaki robią i wiadomo, no każdy ma swój target, więc się nie będę czepiał, ale dziwnie się słucha ludzi, którzy robią content typu wykonaj takie i takie wyzwanie, bo inaczej czeka cię kara, i chłop nawija: twoja suka mówi do mnie daddy. Jest to takie trochę, albo babcia tam, nie wiem, bo tam jest coś o dziadku, no nie wiem. Jest to takie trochę dziwne. No i też do tego chyba nawiązuję w ostatnim wersie, że chciałbym robić hip-hop, a content family friendly. Ale tak to, no to nie brzmi to źle. W sensie jakby to nawinął Kizo, że twoja suka mówi do mnie daddy, to to by było ok, ale no jak to nawija youtuber, to jest to takie trochę dziwne do słuchania, ale no nie jest źle. Tylko znowu to jest to, że on brzmi, jakby mu kazali krzyczeć tak trochę.
Moja bluza, gadają, że już była. Mówili dla rozgłosu, więc już nawet nie rozkminiam. Team X to rodzina, o tym nie zapominaj. 420 przez zielony się nie spinam. Yo, teraz śledzą nasze ruchy. Wiem, co to styl, zobacz nasze ciuchy. Zero skruchy, lecimy dalej po swoje. Nasza czwórka lepsza niż ich troje.
Po Karolu Pieszko spodziewałem się najmniej. Całkiem fajna nawijka, w sensie podoba mi się to, że tak powoli sobie poleciał. No ale tutaj znowu, no youtuberzy nawijają, tak to trochę dziwnie brzmi, że mają content, który, sorry, będę się do tego przyczepiał, okej, ale po prostu content jest to, nie ukrywajmy, robiony pod ludzi w kategorii, może nie wiem, 6 do 13 lat, a nie żeby miał jakoś dużo więcej, no bo nie chcę też z siebie robić jakiegoś dorosłego na siłę, ale no dziwnie to brzmi, jak gość robi takie filmy i nawija 4-2-0, przez zielony się nie spinam, no. Ale spoko, spoko nawijka. Tekstowo to jest właśnie średnie pod tym względem, ale nawijka jest jak najbardziej spoko. Chociaż tekst też tam źle nie wypada, tylko no właśnie są takie te kontrowersyjne, można powiedzieć, wersy dla tej młodszej publiki. Czyli no, nie oszukujmy się, ale głównej publiki Teamu X.
Co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób spiny. Każda morda robi flex, logo X. Nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób spiny. Każda morda robi flex, logo X. Nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz.
Ej, nie widzą, w czyim chodzę merchu. Dalej nie kminisz, że TK na zawsze w sercu. Jestem spokojny, nie ponoszę się emocjom. Chyba że na bicie, wtedy wchodzę mocno. 10 lat na tubach jestem. Od zera do teraz, zobacz, ziomie, gdzie doszedłem. Myślałeś, że dołączenie tutaj to bzdura. Ja zrobię jeszcze więcej, to nie emerytura.
Dobra, no Shio Szef naprawdę ma zajebisty głos do krzyczenia. <clears throat> Fajny też był ten motyw w klipie, podobało mi się, że... Właśnie a propos klipu, nie wiem, czy tylko mi, ale strasznie mi to przypomina klip Białasa Słup. Ale podobało mi się to, nie ponoszę się emocjom, chyba że na bicie wtedy chodzę mocno i to jest tak jakby w telewizorku. Fajnie to jest zrobione. No Shio najlepiej, to zdecydowanie, Shio najlepiej. No i szanuję za wstawkę co do TK. Legendy wiedzą, o co chodzi. <laughs>
Czaro, oczaruje nie omami. Rodzina i lojalność, prawdziwość dla ziomali. Garda wysoko, prawy prosty cię przywita. Nie porównuj mnie do typa, którego mam na hita, o. Latam po bitach, tak jak leci gras. Za mną mam team, każdy z nich to mój brat. Ona dała mi kosa, oh my god. W sumie co z tego, skoro zrobiłem jej wsad. Bang, bang.
Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób spiny. Każda morda robi flex, logo X. Nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz. Wszystko to, co robię, co tu tworzę dla rodziny. Jak się wożę z moim teamem, nie rób spiny. Każda morda robi flex, logo X. Nie szczekaj do nas jak pies, my robimy ruchy, wiesz.
Dobra, no jesteśmy po numerze. Co do Czara. Czaro spoko, ale mocno zaczepliwy jest ten numer. W sensie tak, Leksiu coś tam zabramy, jeśli pomysł jest durny, to to chyba co do 110%. Potem był Piechu, <clears throat> moja bluza, gadają, że już była, to do tych oskarżeń, że kopiuje Dubiela. Potem był Shio, no to on chyba nie zaczepiał nic. A potem Czaro, no na końcu <laughs> wyśmiał swoją byłą. Plus nie porównujmy do typa, którego mam na hita, więc Fame MMA 11, Czaro versus Błoński, no bukuj to. Co, numer spoko, numer spoko, mocno zaczepliwy, ale mi się na przykład podobało i nie ukrywam, że będzie to numer, który sobie może jeszcze puszczę parę razy. Bo nie brzmi to źle po prostu. Nie brzmi to źle i z tego, co widzę po lajkach, na przykład w porównaniu do Team X7, bo sobie to odświeżyłem przed nagrywką, no to też to widać, nie? Także no bardzo <clears throat> szanuję chłopaków, że zrobili taki progres. Mam nadzieję, że kolejny numer będzie już z dziewczynami i dziewczyny tam też pokażą coś więcej niż autotune przekręcony tak, że brzmią jak... Może nie powiem co, ale... O, teraz właściwie się wyświetlił komentarz. Ośmioletnie dziecko, mamo, co to znaczy 420? No to co do tego, co mówiłem. No co, no to by było chyba na tyle. Numer ogólnie pozytywnie oceniam. Tekstowo jest ok, poza niektórymi kontrowersyjnymi wersami. Brzmienie super, jeżeli miałbym zrobić taki ranking, no to na pierwszym miejscu Shio, na drugim Pieszko, na trzecim Czaro, a na czwartym będzie Leksiu. Leksiu nienaturalnie po prostu tam krzyczał, ale tak to spoko. Dobra, no to dzięki za oglądanie w takim razie. Widzimy się jutro chyba. Chyba jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Yo. Nie, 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 nie jutro, w niedzielę.